Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać taki oto egzemplarz różanecznika, czy jak kto woli, rododendrona. To jest egzemplarz, który został przesadzony tutaj z ogródków działkowych ROD. Był w opłakanym stanie, no i jak widać po odpowiedniej pielęgnacji, po odpowiednim zaopiekowaniu się nim, zobaczcie na końcach po prostu mnóstwo pączków, z których mam nadzieję w tym sezonie będzie mnóstwo również pięknych kwiatów. Został przesadzony w takie zaciszne miejsce ze słońcem nad lasem, w odpowiedniej ziemi, o odpowiednim pH. Tak właśnie należy pielęgnować te rośliny.